Yo, yo, motherfuckers, tu JuPud Kandzer kropka P L i mam dzisiaj dla was szybkie motywacyjne gówno, bo usłyszałem zajebisty cytat, który przemówił do mojej duszy i trafił tam niczym listonosz, wiecie gdzie, wiecie komu. Otóż lepiej być wojownikiem w ogrodzie niż ogrodnikiem na wojnie. Łooo, kurwa, JuPud Kandzer kropka P L, zajebiste. Ale co to w ogóle znaczy? Otóż podejrzewam, że w większości wypadków twoje życie jest jak ogród. Jest jak piękne, spokojne miejsce, tylko tego nie potrafisz docenić, tak samo jak ja swojego zresztą, ale wyjebane. Z każdym dniem się uczę go doceniać i coraz bardziej, coraz więcej dziękować za ten spokój, który mam dany, ponieważ nie muszę zapierdalać na przykład w kopalni, żeby zyskać hajs na jedzenie i na yy, czynsz. Nie muszę oszczędzać każdej złotówki i zasadniczo jak wrócę z pracy, to mam wypierdolone, mogę leżeć kurwa do góry jajami i się chillować. Mogę odpoczywać, mogę spać ile chcę, mogę grać w gry ile chcę, mogę realizować swoje hobby i podejrzewam, że masz podobnie, bo nie zapierdalasz dwanaście godzin dziennie na budowie, a jak zapierdalasz, to masz przejebane i zmień to. W każdym razie w tym ogrodzie możesz posadzić piękne drzewo jabłkowe, czyli jabłoń, albo gruszę, albo kurwa wiśnie, a możesz tam się też zesrać. Czyli metaforycznie rzecz ujmując, postawić, posadzić tam kasztana. No ale co kurwa, zesrasz się do swojego ogrodu i będziesz tam siedział i wdychał ten smród? Czy może lepiej zasadzić sobie piękne drzewo, które urośnie dopiero za dziesięć lat i za dziesięć lat mieć z niego super owoce? No wiecie, kurwa, drzewa nie rosną w dziesięć lat, tak tylko zapierdoliłem przykładem, ale rozumiecie metaforę, nie? Powiedzmy, że w twojej głowie jest jak, jakaś myśl, jakieś marzenie, coś, co byś chciał zrobić w życiu, coś, w czym czujesz się dobry, ale jakby jeszcze ci to tak do końca nie wychodzi, żeby zacząć z tego zarabiać. No i co z tym zrobisz, kurwa? Wypierdolisz tę myśl z kopa, kurwa, i dasz jej umrzeć, dasz jej, kurwa, zdechnąć jak pijanemu żulowi na ulicy ktoś, kto nie ma empatii i go po prostu minął, bo myślał, że jest, kurwa, martwy i tak już, a on był po prostu pijany i potrzebował pomocy? Albo jak, kurwa, starszej pani w zimny dzień zimowy, kiedy leżała na poboczu i nikt jej nie podniósł, bo myślał, że to żulica? Nie, kurwo, nie bądź taką szmatą dla samego siebie. Tak samo zresztą nie wolno być taką szmatą dla innych ludzi i ignorować ich, jak są w potrzebie. Warto pomagać ludziom. Ale przede wszystkim jesteśmy szmatami dla samych siebie, kiedy ignorujemy swoje własne myśli i potrzeby. I marzenia. Kiedy masz jakieś marzenie, byku, kurwa, to nie znaczy, że wiesz, jutro od razu się obudzisz i będzie zrealizowane. Albo kurwa, nie wiem, za dziesięć lat się, ob... kurwa, nagle sam się obudzisz z dupy, kurwa, i Pan Bóg ci powie, ty, właśnie spełniłem za ciebie marzenie. Nie wiadomo za ile czasu, nie, kurwa, chuj wie, nawet jakbyś za dwadzieścia lat, kurwa, czekał na to swoje jebane marzenie, to ci Pan Bóg z nieba nie zstąpi i nie powie ci, byku, już jest zrobione i chuj. Ty musisz sam, kurwa, iść i walczyć. Musisz, kurwa, mieć wolę zwycięstwa. Co tam się z tobą, kurwa, dzieje, byku? Skąd to zwątpienie? To, że raz ci drugi, raz czy drugi ci nie wyszło, to nic nie znaczy. Masz tutaj wolę zwycięstwa, to się liczy.
No i wiecie, o co chodzi. W tym ogrodzie mamy na razie spokój, możemy sadzić sobie piękne drzewka, nasze życia są jak zajebisty kurwa Eden. Tak naprawdę, jak na nie spojrzymy z tej perspektywy, mamy naprawdę mnóstwo okazji, mnóstwo i wcale z nich nie korzystamy, co jest najśmieszniejsze. Więc jak tylko zaczniemy korzystać, to prześcigniemy dziewięćdziesiąt procent osób. Kurwa, byki. Natomiast y, lepiej być wojownikiem w ogrodzie niż ogrodnikiem na wojnie. To chodzi o to, że czasami w życiu każdego pojawia się trudny moment. Na przykład potrzebujesz na coś hajsu i musisz zapierdalać długo, przez, nie wiem, dziesięć godzin dziennie i dla wielu ludzi taka praca to jest kurwa katorga, oni nie dadzą rady dziesięć godzin dziennie pracować, nie. Albo musisz się przemęczyć w jakiejś pracy, której nie lubisz. Albo zachorujesz i musisz coś poprawić w swoim zdrowiu. Albo ktoś bliski ci zachoruje, tfu, tfu, tfu. Oby nie. I musisz pogodzić się ze stratą. Albo po prostu chcesz coś zrobić, rozwinąć jakiś biznes, czy, czy spełnić marzenia, a okazuje się to trudniejsze niż myślałeś. I wtedy możesz być właśnie takim kurwa jebanym ogrodnikiem na wojnie i powiedzieć sobie: pierdolę to, wracam do swojego ogrodu, kurwa, ty, idę sadzić kurwa kasztana. A możesz też wypierdolić mindset wojownika i możesz powiedzieć: kurwa mać, co by się nie działo, to ja i tak to kurwa osiągnę, yeah. I właśnie do tego myślę, że każdy powinien z nas dążyć. Oczywiście oprócz tego ważny jest balans, nie? Żeby nie być jakimś tam kurwa patusem, który chodzi tylko na ulicy i mówi: ty masz problem, jestem wojownikiem, patrz jaki jestem niebezpieczny. Nie chodzi o to, żeby kurwa wstawiać kurwa te filmiki, shorty na YouTube'a z Peaky Blinders o tym, jaki to jesteś kurwa niebezpieczny, bo milczysz i obserwujesz ludzi, bo to jest kurwa, wiecie, żenada w chuj. Ani żeby kurwa, nie wiem, spuszczać się nad swoim bicepsem i myśleć, że jak masz dwadzieścia osiem albo trzydzieści osiem w łapie, to jesteś kurwa zabijaka jak chuj. A potem listonosz ci wypierdala kurwa kolanko w łeb i padasz po jednym strzale. Tylko w zaciszu swojego własnego umysłu walczyć z tym skurwysynem, jakim jest właśnie twój pierdolony umysł, który czasem ci podpowiada takie kurwa głupie rzeczy, typu nie wiem stary, ja już nie dam rady kurwa, ja nie wiem kurwa co tu zrobić, życie jest bez sensu kurwa, ty. Albo na przykład nie rób nic kurwa, nie rozwijaj swojej pasji, tylko pal kurwa trzy jointy dziennie, albo kurwa nie wiem, spróbuj opiatów, bo są spoko. <laughs> Wypierdoli cię z kapci, jak weźmiesz opiaty. Albo nie wiem, opierdol trzeciego kurwa, nie wiem, trzecią porcję frytek dzisiaj kurwa zamiast owoców albo warzyw. Albo generalnie cokolwiek, co jest szkodliwe. O, kup se kurwa szrota i zapierdalaj nim dwieście pięćdziesiąt, żeby sobie rozjebać głupi ryj kurwa, zamiast jechać normalnie i rozsądnie. Umysł w wielu przypadkach jest twoim wrogiem kurwa i on ci podpowiada chujowe rzeczy. Albo na przykład zaniża twoją wartość w stylu jesteś chujowy, nie dasz rady kurwa, ty poddaj się chuju, bo i tak nic nie osiągniesz. To wtedy przypierdol kurwie z frontkicka, samemu sobie wypierdol z frontkicka kurwa w ścianę przypierdolasz się odbijesz i powiedz mu kurwa nie, jestem wojownikiem, wypierdalaj śmieciu, czyli mój własny umyśle. Nie będziesz moim wrogiem, dziwko, tylko zarzucasz na kurwę lasso, zapierdalasz jej homonto, tej kurwa dziwce, którą jest twój umysł i mówisz Wypierdalaj, od teraz pracujesz dla mnie, kurwo. I tak właśnie myśli wojownik, a nie jakaś kurwa ogrodnicza pizda. Oczywiście nie mam nic do ogrodników i to jest tylko metafora i kurwa y, patusiarskie pierdolenie patusa, który wiecie, no wiecie o co chodzi. To wszystko metafory, nie bierzcie tego zbyt na poważnie, ale mówię, zapierdolcie homonto na swój własny mózg i od teraz ma pracować dla was, a nie wy dla niego jak jakiś kurwa robocik pierdolony, sterowany kurwa wewnętrzną kurwa potrzebą zaspokojenia naj, najprymitywniejszych potrzeb. Tylko kurwa wiecie, macie zrobić z niego sługę swojego, macie mu kurwa... Wiecie o co chodzi, macie mu kurwa... Wiecie co? Zesrajcie się kurwa na swój własny mózg i to go nauczy pokory. O, tyle kurwa. To był YouTube Cancer kropka P L. Jestem pobudzony, bo wypiłem kurwa <laughs> Red Bulla kurwa dużego. Tak, tylko Red Bulla i chuj, ale pięć kurwa z rzędu. Nie żartuję. No i tyle kurwa, ty, elo byku, do usłyszenia kurwa i mam nadzieję, że was to zmotywowało, bo jak nie, to kurwa macie tego przesłuchać jeszcze raz i powiedzieć kurwa YouTube Cancer kropka P L, za pierwszym razem cię nie zrozumiałem, ale jak przesłuchałem tego drugi raz, to kurwa dalej cię nie rozumiem i chuj, elo. Yo, yo, motherfucker.